Najlepsze wyścigi na całym świecie. Jakim autem dzisiaj będziesz się ścigała? No w sumie to jeszcze nie wiem. Zdecyduję się. Ja będę się ścigać swoim małym bolidem. Będzie też jeden go-kart, który za niedługo powinien już przyjechać. Coś mi się tak właśnie wydaje. Chyba powinienem z jeden z nich przyjechać. Mam taką nadzieję. Ja tak samo. O kurczę, co mi się stało z moim samochodem? Samochód po prostu się rozwalił. Ktoś musiał w niego wjechać. Przepraszam cię bardzo. Bardzo nie zauważyłem cię, popatrzyłem się w telefon i wjechałem. No, słabo trochę. Będzie musiał pan mi to naprawić. No niestety będę musiał. Ale niech pan lepiej czeka, bo za niedługo przyjeżdża tir z gokartem. Będę. Może pan wiedzieć, że ja będę na pana czekać w wyścigu. Dzień dobry, dostawa gokarda. Kto zamawiał gokarda na dzisiejszy wyścig? To my, nie znaczy to nie my, tylko to ja. O, pan, tak dobrze, dobrze. Skoro to pan, to już wyciągamy panu gokarda. Już się robi. Au, pan mnie walnął w głowę. Przepraszam, przepraszam. Dobrze, proszę wziąć gokarda. Wow, jaki fajowy! Będę miał się przynajmniej czym ścigać. To jest chyba lepsze od bolida. Patrzcie w ogóle, jakie to jest szybkie. Dobra, może nie szybkie, ale też szybkie. Może lepiej to już pójdę naprawić moje drugie auto, bo jednak nim się nie będę ścigać. Fajnie by było. Widzowie, będzie to długo trwało, więc przyspieszmy trochę ten czas. Wy za ten czas możecie coś zrobić, a ja za ten czas to złożę. Okej, widzowie, wracamy po tym i możemy zacząć się ścigać. Wszyscy przygotowani. To możemy zaczynać. Dobrze, za niedługo przyjeżdża sędzia. Dzień dobry, jestem dzisiejszym waszym sędzią. Będę decydować, kto wygrał. Właśnie już przyjeżdżam i jadę na swoje miejsce. Dobrze, ja sobie już parkuję. Dobra, o nie, jak blisko, ale to nic, chyba się nie zepsuło. Już, poczekajcie na mnie, jeszcze ja. Dziękuję wam, że poczekaliście. Jedno auto musi wyjechać na pole, proszę poczekać. Musi wyjechać, bo będzie pilnowało was, jakbyście się rozbili, to wam pomoże. W każdym wypadku poczeka na was tutaj.
Okej, świetnie. A my przechodzimy do 3, 2, 1. I do linii mety kto będzie pierwszy, wygrywa bardzo dużo kasy, 100 tysięcy. Start, go! Gaz, nie! Ale emocje, widownia szaleje. Zobaczymy, kto wygra. Au! Co wy robicie z moją oponą? Ej, pomóż mi, dzięki. A, ktoś wywalił supa na ulicę. Co to w ogóle ma być? A, uwaga! Mój bolid będzie pierwszy na banczuś. A, i mój bolid też, jednak mój będzie pierwszy. Co? Jakim cudem? Uwaga, teraz Chevrolet wkracza do akcji. Co? To już prawie twoja maksymalna prędkość? Ja mogę szybciej. Ej, ktoś tu zaparkował Bugatti, jak może taki być? I do mety został wam 1 kilometr i nagle... Co się dzieje? Po prostu nie wierzycie mi. Wszyscy jadą do mety z tą samą prędkością i podcięli się oponami. O co tu chodzi? I każdy wjechał w tym samym czasie do mety. Co się dzieje? Teraz każdy powinien już wrócić. W sumie to ja nie jestem zły. Mogło tak być. I mi to tak samo się podoba. A wam, widzowie, dziękuję za oglądanie mojego filmu. I do zobaczenia w następnym odcinku. I pamiętajcie, że za każdego suba wrzucę jeden nowy film, więc do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym filmie z serii LEGO. Pa, pa!